W poszukiwaniu wrażeń i atrakcji. Takie jest nasze motto.
Nagrywasz czy nie nagrywasz?
Puściłem.
No.
A, no to dobrze.
Rozumiesz?
Rozumiem.
No.
No ale już...
To jest nowe ministerstwo.
Ale już skończyło się.
No skończyło się, tak. Aha, bo on widzi. Dobra, no to se gadaj. No dobra, pozdrawiam. A co, chcesz poznać pięknego Romana?
To widziałem.
A, widziałeś, dobra.
No. A
To jest ten, co wysyłał Wojtkowi kartki pod tytułem.
A to organista.
Nie, on się nie angażuje. No. Dobra. A to jest piękny Romanie. A jest jeszcze Natalia, zobacz.
Cześć!
Kalendarz mam z dedykacją.
Ja wiem, bo oni zawsze chcą.
Pokaż się. No pokaż się Natalii.
To był Andrzej Gienek?
Ja się pokazałam, ty też się pokaż.
No.
Cześć!
Jeszcze, czy już?
Na razie się trzyma, jeszcze kilka razy.
On zajebiście.
Ale Major rozrobiono trochę. Taka słaba tam.
Nie, co? Że jak?
No bo to
Nie, że on nie chce, żebyś ty go widziała, ale nie wiem dlaczego.
Ja. A co, się wstydzisz, czy co?
A mam do ciebie pytanie.
Mów.
Dlaczego na ciebie nazywają Szczota?
Słucham. Ja ci powiem dlaczego. Bo po pierwsze nie na mnie, tylko na mojego starszego brata.
Tak, dla ciebie Natalia czeka na
Słuchaj,
dla
ciebie.
Ale ci tłumaczę.
Nie zwalaj winy na nie odbijaj, jak tak powiem,
Adam, Adam,
Jest.
Krzysiek.
pomożesz mi z ławką.
Na brata.
Słuchaj, posłuchaj. Po pierwsze to była ksywa mojego brata, a jak mój brat wyjechał do Ameryki i znikł.
Jemu przerywa. Ledwo cię słychać, coś ci przerywa.
To oni na mnie tak zaczęli gadać. Ja byłem młody Szczota, młody. A potem już byłem Szczota, rozumiesz, o co chodzi? A wiesz dlaczego tak wymyślili?
Fajna jest Natalia?
Bo nie umieli wymówić
No, piękny, fajna jest Natalia, nie?
nazwiska Czeczetkowicz. I Szczota wychodziło.
No.
Rozumiesz? No, to jest Cała...
Adam, albo Adam Szczotkowicz.
Za Szczotkowicz to może dostać.
Przepraszam.
A ile ty ważysz?
No i masz o co, zobacz.
A ile ty ważysz, Szczota?
On ma te
120. Tyle co ty.
Sadystyczne zapędy z tą laską, nie?
Ty!
No.
Szczota!
To siemano piękny, bo robimy se grillka.
No.
On jest konserwatystą.
Czekaj, grillka se robimy, pokażę ci, o, grillka se robimy.
Jedziemy? <laughs> To zaraz jedziemy, to zaraz to słyszę już od 2 godzin.
A to jest organista.
Nie no, już widzisz,
Organista.
To chybotliwe jest to.
Sylwek nie ma, w Warszawie jest.
Nasiliśmy się w samochodzie.
Bo nie chciał.
Skąd jesteście w ogóle?
Z Ostrołęki.
To nie są Mazury.
A czy szwagier jest z Mazur?
On ma jakiś inny program spędzania.
Szwagier z Mazur pochodzi. Ja mam żonę jego.
No.
Znaczy
Dobra, siemano, cześć.
Jego żona. Nie wiem, co ma na myśli.
Okej, pozdrówka. To, tak Warszawa wygląda, widzisz? To jest samo centrum Warszawy.
Pokaż.
Z Mazur skąd?
Super.
To. Tu masz ten, tu masz. O, widzisz, Pałac Kultury, tu masz samo ścisłe centrum.
No. Wiesz, ja to bardziej kojarzę Warszawę, jak są perony, jak gdzie dworzec, który... bo ja na Wiesz, ja na kolei pracuję, to wiem jaki dworzec, gdzie wygląda, gdzie pokój konduktorów i tak dalej.
Aha, no to tam obok masz zaraz. Aha, aha. No.
Pociągami nie jeździsz?
Jeździłem, jak nie miałem samochodu.
A, to teraz nie.
Ale lubię pociągami jeździć.
Może się zobaczymy.
No, a ty jesteś maszynistą?
Z pasażerami bardziej pracuję.
Pokaż żula.
Mister Żul?
Ja byłem na
Nie, nie, że ja.
takim obozie młodzieży wszechpolskiej.
On tak, Słuchaj, człowieku, on tak jest maszynistą jak ksiądz. On jest organistą, maszynistą, a jeszcze chirurgiem zimnym i tak dalej. Bo u nas taki, wiesz, powiem naprawdę, tutaj w Starosielcach,
Przepływa
No.
mieszkał,
i na taki ogromny.
imię jego wyskoczyło, nie. I on, wiesz, przybrane rodzice jego, wiesz, ożenili.
Tak.
Z Mariolą taką, kobietą.
Tak. Tak.
Tak, to mi się popierdoliło.
On bez przerwy, Kuba mieszkał.
Ożenił się z kobietą.
Tak, ożenił się z kobietą. I wiesz co?
Ja znowu nie wolę.
On bez przerwy kłamał,
Nos
że ja traktorzysta, na samochodach jeżdżę różnych, osobowymi, nieosobowymi, wszystko.
Ja wolę symboliczną.
On tak się chwalił.
To kłamstwo dla mnie było, nie, ani chwalenie.
Rozgryzłeś go.
Prędko.
Przejrzałeś go.
I wiesz, ja pojechałem kupić maszynę do pisania zwykłą.
No właśnie, zaczekaj, zapytamy Krzyśka.
Wiesz, maszynę.
Krzysiek, powiedz, gdzie jest twój sublokator? Jak on się nazywa? Major.
Major.
Suchodolski.
No to
Wojtek S.
Nie ma.
Coś, długo go nie ma?
No jest sporo.
Co się stało? Co się stało? Pogoniłeś go, czy on sam się wyekscytował?
Sam. Sam.
A co powiedział, że co, że już ma dość tutaj w Białymstoku siedzenia?
Major to najlepiej jak się trzy razy wypierdoli.
Dalej nie będę mówić.
W pokoju, nie?
Czyli pokłóciliście się.
Nie, to mój.
Ja pytam.
W hotelu tam, nie?
No tam gdzie teraz mieszkam, widziałeś to? Jak
I taki łeb, no widziałem, raz, dwa,
trzy razy się wypierdolił, na dupę szedł.
No.
Wiesz co?
A czekaj, widziałeś komentarze?
Przestań.
Że komentarze widziałeś?
Przestań. O to, a później wiesz, nagrywać.
To jeden był taki.
A ja nie nagrywam.
Jakieś niesamowite siła demoniczna wokół drzwi balkonowych działa.
Dobra. I powiem tobie, halo,
Ty, ale padł normalnie jakby ktoś mulował wypierdolił.
Mogę ci
No.
Czy jutro będę mógł ci to na bramkę powiesić?
Nie.
Nie.
Co tu jest napisane?
Odłożyć na miejsce?
Co tu jest napisane?
Wjazdowa brama nie zastawiaj.
Co?
Nie zastawiaj brama wjazdowa.
No to chyba dobrze.
I wiesz, powiem tobie,
A ty oglądasz jeszcze innych. No,
i powiem tobie, słuchaj się.
No, Nam powiedz.
Słucham.
I powiem nawet, że Ten Kuba mówił, a wszędzie.
Powiedz nam.
Kim on nie jest?
Kto to Kuba?
Takie tu mieszkał.
Taki, co się ożenił z kobietą.
No, wiesz, dalszy sąsiad.
Nie, w Wałszy mam.
Dobra, to będziesz wracał, to
Ożenili.
Ale ty masz C?
Młodą dziewczyną.
To nie mam kabla C.
Mariola się nazywa. Ja pojechałem z tatusiem kupić maszynę do pisania.
No, tak.
Myślę, zwykłą maszynę. Myślę, kurczę, wszyscy w biurze piszą, ja się nauczę.
No, no.
Bez kursu, bez niczego.
Aha.
Dobra, damy, ja
Idę z tatusiem ze sklepu, z maszyną tą dwulicką, a ta Mariola mówi tak, co się wyprowadzasz stąd?
No.
Tak, Mariola. Mówię, a gdzie Kuba pracuje?
Nie, ja mam.
Mówię, kim pracuje? Gdzie? Weź powiedz.
No, no.
Ona przyszła, ja wiesz, kupiłem pączki, kupiłem ciasta.
Teraz.
Tak.
Wiesz, dla kobiety, wiesz, jak ona mnie
Tak, tak.
Jutro do roboty piątą
pokaże, jak pisać na maszynie, to wiesz, trzeba poczęstować się.
Tak. No.
Nie ma, nie ma,
Tak,
Kupiłem napoje, wiesz.
Jedziemy dalej.
I co?
Dobra, chłopaki.
Ta Mariola, ja mówię, Mariola, ty umiesz pisać na maszynie? A jaka?
Cześć, Cześć, dzięki wielkie.
Ona pyta się tak. Ona pyta się, a na jakiej? Ja mówię, zwykłej.
No.
Zwykłej maszynie.
Cześć, cześć, dzięki.
Siema.
I mówi, zwykłej maszynie. A ja mówię, ona mówi, dzisiaj przyjść? Ja mówię, jak masz czas, przyjść.
No.
A tu na szkolnej był sklep Trójka u nas. Ja poszedł, a ja był Polaczem. Tutaj.
No.
I wiesz, ja zaszłem do kierowcy, mówię, ty. A na ty z kierowniczką, ty. No trzeba ciasta trochę. Ale już przyjdzie wypłata, to ci zapłacę.
No tak.
No też weźmy. Ile? Cały? Wybieraj. Które chcesz? Myślę, kurczę, które to wziąć? Jak tam dużo w sklepie? Ciast!
Tak.
Dobrze tak, którą ona lubi. I tak to ja, on, a kierowniku, długo nie się zastanawiać? A ja mówię, to byś ty mnie porać. Które?
Coś musiało być.
A ty, chłop czy nie chłop? Ja mówię, chłop, ale nie wiem, które by, jaka kobieta ciasto lubi.
No.
O te najlepsze.
Aha.
No mówię, tak połówkę ukrój i tak pokrój. Nożem. A co, noża nie mam? Mam, ale jeszcze już mieć gotowe pokrojone. Przyniosłem pączki, ciasta różnego. Na stół, wiesz, a ona mówi, gdzie ta maszyna?
No.
A ja z tatusiem pracowałem.
Zaraz przyjedziemy.
Dobrze.
Dobra, dobra. Co?
Kaszanka.
Tak.
To kupił kaszankę.
I wiesz, co?
Ma kaszankę.
Mam.
Kaszanka.
Ma kaszankę.
No dla nas. No mamy. Mam kaszankę. Chcesz?
Chcę.
Co?
Chcę.
Kaszankę chcesz?
Chcę.
Zaraz.
To weź ją na róż
To ją dam na róż.
Posłuchaj do końca.
No dobra, posłucham do końca.
I wiesz, ta Mariola przyszła, ja maszynę na stół postawiłem, Ona mówi, a masz jaki papier?
No.
Myślę, kurczę. Bo to tu się wiesz, dużo takich zbędnych.
Robimy tą kiełbasę czy nie?
Tak, wrzucaj, wrzucaj, bo ja tu też przy...
No to wrzucaj, czemu wiesz,
Ten.
To czekaj,
mówisz wrzucaj, a nie wrzucasz. Wrzucaj po prostu.
To pan organista wrzuci. Panie organisto.
Dobrze.
Proszę tutaj, o.
Chwileczkę.
Proszę tutaj jest.
Dobra, ty będziesz grillmistrzem na dzisiejszej imprezie.
No. Tak, ty jesteś mistrzem mistrzem ceremonii.
Ceremonii.
No.
Mistrz ceremonii.
Już cię słucham, Krzysztofie.
I wiesz, powiem tobie, przyszła ta Mariola.
No.
Ja mówię, Mariolu, weź się poczęstuj pączkiem, ciasto.
No.
<coughs> Na talerzyk mniejszy nałożyłem.
Tak.
Dałem widelczyk specjalny do ciasta.
Aha. No.
I ona mówi, a ty? Ja mówię, ja już jadę.
To jest kiełbasa, Anglik, tu jest kiełbasa, tak?
Tak, tak. Ona jest...
Wiesz, jadę, mówię.
No.
No i wiesz, mnie powiedz taką sprawę. A gdzie Kuba, twój mąż, pracuje?
Mhm.
Mówię, to prawda, że on kierowcą? Ona tak, mówię w domu. Ha, ha, ha. A to kim? A wiesz kim? Tylko nie mów jemu. Chirurgiem zimnym.
Zimnym!
A wiesz co to zimny?
Wiem, no wiem.
Wiesz co to?
Trupy kroi.
Tak, krajem.
No, no.
No, no, no.
Ja pierdolę. Ja chciałbym być zimnym chirurgiem.
Ja, on idzie.
Najlepszy zawód, kurwa.
No.
Ty byłeś? Ty byłeś?
Nie, nie byłem, ale chciałbym być. Słuchaj, najlepszy zawód.
To ja tu Białymstoku tobie załatwię.
Adam!
No.
No fajnie.
Kaszankę?
Nie.
Załatwisz?
No.
Kiełbasę?
Załatwisz?
No.
Dobra.
Dla mnie zwykła kiełbasa.
No.
Dobra.
Dobra. I wiesz co?
Tylko weź zgaś ten ogień, bo tam ogień spali to. To musi być żar.
Wiem, czekam właśnie dlatego na samą górę dałem na razie.
Nie, zdejmij to, bo to i tak będzie niedobrze. To musi się całe ogień spalić, bo to musi być na żarze, wiesz, bo się spierdoli.
Spalić. Żar.
To dym powinno być.
No.
Tak.
Tak.
Połóż na fotelu tam połóż.
Tak.
Na bok, na bok.
Na fotelu nie, bo popsujesz fotel.
No.
O, tutaj połóż.
O.
Na fotelu to by fotel się spalił.
Mm.
No.
No, no.
Ogień musi zniknąć.
I wiesz, on
Chirurg
Zimny chirurg.
zimny.
to się nazywa sexy zwłok robi. Sexy.
Tak, tak. Kroi trupy, no.
I wiesz,
O, kurwa, śmierdzi.
Nie chciałbyś?
A ty by chciał?
Chciał.
To idź na tego zimnego chirurga.
No.
ja ci załatwię.
No ty mi załatwisz, Krzysztof, no.
No! Ty byłeś zimnym chirurgiem świnie.
No.
Tam ciąłeś i patrzyłeś, czy będzie śnieg,
No właśnie. No.
Nie, nie, nie.
czy nie będzie śniegu.
Ja krew piłem świńską nawet. Mówię, to jest poważnie.
I co, dobre?
No.
Żeby tu śnieg był, zakułby i tobie dałby spróbować.
Zdrowe. Zdrowe. No.
Aha.
O.
Bo takie szklane piłem, po takie
Aha.
Zakuł.
szklane.
Dobre? Jeszcze ciepła była.
Tak.
Ciepło, a wiesz co się daje, żeby nie
No.
Soli.
skisniała?
Sól?
Sól.
Sól, aha.
Soli. Żeby co nie zrobiła?
Żeby nie skisła.
A, sól.
Znaczy, nie skrzepła.
No.
Skrzepła.
No.
Sól. I miesza się.
Solona krew. To taka...
Mhm.
Ona rzadka i tak jak napój.
Mhm.
To tak jak, słuchaj, ten... Kaszanka, tylko bez tych...
Bo ty byłeś rzeźnikiem, nie, Krzychu?
Bez wątróbki.
Rzeźnikiem byłeś?
Co?
Od czasu do
Rzeźnikiem byłeś?
Nie.
czasu. Od czasu
Wiesz,
Aha.
do czasu.
swoje.
A.
Swoje.
Własne. U mnie to było trzeba chlebna.
A, własne, własne.
A latem to tutaj wisienki rosną u Krzysia, a propos własnych.
A.
I wiesz co?
A.
No.
Tam rosną wisienki.
Idzie Kuba. A my.
A ile miałeś tych swoich świniaczków?
Krzysiu, podłączę się u ciebie, dobra?
Dobra.
No i ile miałeś, ile ich? Tak najwięcej ile było?
W każdym chlewiku, to policzę sobie będę.
No, ile chlewików?
W każdym chlewiku po 5 sztuk.
No, tak. A ile było chlewików?
Ci mówiłem, po 5 sztuk.
Po 5 sztuk w chlewiku, a ile miałeś chlewików?
Licz. Możesz iść przejść się.
Ile? No nie, to powiedz mi.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No. Czyli 25 sztuk miałeś.
Tak.
Żywych świniaczków.
A jeszcze jedna stała w klatce, na podwórku. Czemu?
Czyli 26.
Tak.
To dużo chyba, nie? Dużo?
Dużo, no bardzo dużo.
26 tych świniaczków, ale małych świniaczków, czy
Nie, po 120 kilo.
takich dużych, dorodnych, tak?
Od maleńkiego do dużego rośli.
Do dużego. A no tak, tak.
A dziecko jak się wyrósł?
Od małego. A może kupywałeś już duże?
Nie.
Od małych.
Ja jeździłem do Knyszyna kupować prosiaczki małe, takie gdzieś 10 kilo.
Aha. No.
Mhm. I karmiłeś.
I karmiłem.
No.
A jedzenie miałem o taką.
Mhm. Mhm. No.
Aha.
Jeździłem po szkołach, po wszystkich,
No.
No.
wiesz, powiem te, u nas, co?
Zlewki. Zlewki.
Odpady to się mówiło, wiesz, jak to dziecko nie zje,
No.
Mhm.
Odpady, zlewki.
to beczki moje stali w takim budynku gospodarczym
I dawałeś.
i tak, te wszystkie, wiesz, o po takie, o, mówię wam,
I one to brały.
Aha, aha.
kiełbasy ja przywoziłem.
A.
No.
Ty, a jak się zabija świniaka?
A ty nie wiesz?
Nie wiem.
To ty chłopie nie wiesz?
Nie wiem.
Czekaj, nie wie, z miasta on.
Nie, bo ja z miasta.
On nigdy nie widział
Jest z miasta.
Żeby tobie dać świniaka, świnkę czy knurka,
świni na żywo. No.
Mhm.
powiem, ty by nie zabił.
Nie.
Dobre serce mam.
Nie wiedziałby jak zacząć.
No. Ale nawet nie chciałbym.
Ja jak taki byłem, wiesz, 10-11 lat,
No.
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 no do 12, to też bałem się krwi.
No.
Mhm.
No.
Też płakałem po tym świniaczku.
No właśnie, no.
Ja się krwi nie boję, tylko ja chcę, wiesz, żeby żył sobie.
No.
I ja powiem tobie tak,
A to albo on żyje, albo ty żyjesz.
że tu, tak przyjechałem, już miałem lat 13, 14. Tata mówi tak, tam siedzimy, tam z tobą, mówi, ty,
No.
Podłączamy coś dzisiaj?
dziś będzie świnobicie.
Nie, już nie.
Wiesz co świnobicie?
No tak, zabijanie świń, wiem.
No.
Wczoraj było granie.
Nie załapałem się.
Wiesz, a to było jeszcze za komuny.
Nie znam. Dopiero dzisiaj przyjechałeś, tak?
No.
Mówi, zakuje świniaczka, Krzysiek.
Nie, wczoraj byłem. Nie zadzwonił.
A mówię, idźcie tatu, cię siekiery nie wezmę do ręki.
To czemu nie
Mhm.
Wczoraj 7...
zadzwonił?
Bierz
Wczoraj 17 byłem w
gumofilce.
To byś się załapał na wszystko.
Białymstoku, bo byłem w Białowieży. Kurwie, no.
Ja się tam taką przyrząd mam, ona się nazywa
Pralki, nie? Co
My do
szwajka.
trzeba robić?
20...
Wiesz,
Mhm.
Do 12 w nocy tam graliśmy.
wyganiaj świniaczka,
No.
No.
łom, jest to łom.
No wiem.
Czuję taki zmęczony jestem, wiesz.
Do ziemi, za tylną nóżkę
Nie?
Nie spałem.
łap w chlewie, ja łapię, on pętlę zaciąga się, idź, świniaczku.
A gdzie spałeś? U Rafała? U siebie?
On wychodzi, tło na ogrodzie.
W Kanciapie spaliśmy. Tam gdzie graliśmy.
No.
Ty z Rafałem?
Nie, z Dobrodziejem.
Kurtkę uwiązuje za łom,
A.
Rafał ma swój dom.
masz toporek i w łeb.
No, jeszcze.
Ale raz dobrze walnij.
A co, już ojciec go chce wymienić?
Ja podeszedł,
Nie wiem, no.
No to czemu już jeszcze?
tu jego tak o, wiesz, pogłaskałem, tak ryjek nastawił na mnie tylko, ja go łup,
No. No. No.
No.
obuchem w łeb.
Aha.
W łeb, no.
Aha.
Leży do góry, serduszko gotowe.
Aha. Znaczy w serce sztylet.
Tak.
No,
No. Mhm.
Ale miałeś sztylet, czy miałeś jakiegoś noża takiego specjalnego?
sztylet.
Sztylet. A, sztylet, no tak.
To taka, u nas nazywali szwajka.
Mhm, mhm.
Taki pręt zaostrzony, wiesz, płaski.
Pręt taki specjalny do tego.
No.
Aha.
I w serce, a później taki kołek miałem, wiesz, zaostrzony, drewniany, i w serce wbijałem, żeby krew.
Żeby świniaka. No.
Mhm.
Leciało.
Później co? Osmalić trzeba?
Mhm.
Skórę.
Sześć.
Sierść.
No.
Sześć, a nie, wiesz,
Spalić. No.
No, no.
osmalić, później trzeba umyć.
No. No.
Gdzieś tu sanki byli, ale już nie widać, może tam.
Krzysiek, ja do toalety muszę.
I wiesz co?
Mogę do toalety?
To idź.
Czy mogę do toalety?
A co masz w gacie robić?
No to rób tu.
Nie!
No to idź do toalety, no.
Czy mogę skorzystać?
Nie, nie możesz.
Nie, nie możesz.
Nie możesz.
Nie mogę!
Zesraj się tu.
Zesram się tu.
Nie możesz.
Zesraj się. Nie, idź, idź.
Idź!
Głupie pytania.
O, czekaj się.
Człowieku!
Głupie pytania zadaję, czy on może się zesrać.
Do toalety.
Na dzbana się mówi.
Nie.
Na dzbana.
Zesraj się nam tu pod nogami.
I wiesz, idzie, ja o tym Kubie dokończę. Idzie ten Kuba, ja mówię, Kuba, jakim samochodem jeździłeś? Tu po.
Tak? Jest, dobra. O, sorry, nie widziałem. Przepraszam.
Ja mówię, wiesz, mówię, Kuba, jakim samochodem jeździłem?
Aha. Aha.
O! Jelczem! A ja tak do niego, ha, ha, ha.
Aha.
A czego się śmiejesz? Ja zmęczony. A ja mówię, zmęczony. Wyjąłem nóż, mówię, A kiedyś miał słupy te, drewniane.
No.
Jeb! Tu, to twój praca była. I jest.
No.
Wiesz? A co? Ta kurwa powiedziała? Do żony mówi?
No.
A my tylko nie kurwa.
No.
Wiesz, bo to akurat ta dziewczyna jest. Żona twoja.
No.
Mówię. Wiesz? On chciał za nóż złapać. Ja prędko wyrwałem.
No.
Mówię, wiesz co? Facecie, przestań kurwa pierdolić, że ty kierowcą, przestań, że ty pierdolisz, że ty maszynistą, że ty i takim, takim. Wiesz, kim ty jesteś? Chirurgiem zimnym. Tak, mówię. Chirurgiem zimnym.
Ale co, on się wstydził tego mówić?
Pojechałeś mu.
Pojechałeś mu i on się zdenerwował.
Po rajtach.
Co?
Pojechałeś mu po rajtach.
Tak. I się zdenerwował.
No.
O, tu przyszedł na podwórek, ja coś robię. Tu bicie do mnie skacze. Ja mówię, wypierdalaj. Chirurgię zimną. Won!
Chirurg.
Chirurgu zimny. Won! Idź kurwa do szpitala. A jeszcze byś w jakimś szpitalu pracował?
W Gigancie.
W Choroszczy.
Nie wiem.
W wojewódzkim.
Aha.
A, w wojewódzkim, no.
Chirurg zimny.
No, nieźle.
Krzychu, powiedz mi, jak...
Ja zajechałem do jego, tam do szpitala mówię tak.
Ty, bo Sendecki jest chirurgiem zimnym.
Dzień dobry.
Trzeba jechać ze swoim Sendeckiego.
Do rejestracji tej już.
No.
Mówię, dzień dobry. Gdzie tu jest krajalnia trupów? Mówię.
<laughs>
A pan samochodem tak. Ty weź siądź do pana samochodu razem.
No.
Zawieź do... A do kogo pan chce? Mówię, do Jakuba.
Aha.
Mówię, chcę.
No.
Pokaż. Ja wchodzę.
No. Puk, puk, puk.
Przepraszam.
Tak, no.
On, proszę. A my, ty, to ty tu pracujesz? A my, on do mnie mówi tak, i ty chuju znalazłeś mnie tutaj? Tylko cicho bądź, bo kurwa, jak wiesz kim jestem. Ale dobra praca. A mówię, fu, kurwa, śmierdzi trupy jak nie wiem. Cichy, nie cichy.
Śmierdziało?
O!
Dobra praca.
A on mówi, dobra praca. One tak, jak kroją trupa, to pierwsze tak. Wódeczka,
No tak, oni piją.
A, żeby się znieczulić.
tak, znieczulić.
Piją.
Później poprawka, jak już wiesz,
Mhm. Jak już pijany, no.
jest dobrze
Natrąbiony.
natrąbiony, to wiesz, on już idzie, bierze nóż i kroi.
Mhm. Tak, no łatwiej mu wtedy. No.
Albo piłę taką mieli. Bo,
O kurwa, taką elektryczną.
tak, jak leżysz, to ty nie czujesz, jak leżysz.
O kurwa. No, <laughs> no bez znieczulenia.
No.
Bez.
Tak.
A on opowiada inną historię dla was. Powiem.
Trupy ciął.
Piłą mechaniczną.
On na noc chciał spać.
No.
Gdzie położył się?
Koło trupa.
Brawo.
Na noszach.
Przychodzi drugi kolega,
No. I go chciał pokroić.
wiesz, numerek zaczepił od trupa,
No.
No.
przemienił już numerki, przypuśćmy, ty trup i on trup.
Tak, no.
Taki przykład daję.
Przemienił numerki, wiemy o co chodzi.
Przemienił numerki.
No, no.
Z ciebie
Na ciebie, a z ciebie.
No.
na jego, przypuśćmy, on Kuba, on Kuba, a ty inny.
I odwrotnie. Tak.
To on wziął tak. On wziął z ciebie, założył na palec duży
No.
I położył się.
i położył się. Ten przychodzi, inny kolega, patrzy po numerkę tam.
Żart. Żart. No.
No.
Aha, pasuje.
On poruszył nogami.
Nie, czekaj.
Trup się rusza.
I ciągną koło windy, wiesz, nie?
Już wiezie go.
Wiozą do windy, takie na dół,
No.
No.
bo ta trupiara była na dole, wiesz, i wiesz, na dół chcieli zwieźć, a ten tak,
No. No. Aha. Wstał.
a gdzie mnie wieziecie? Łup. Wiesz, znowu, na te łóżko trupowe.
No.
Ten mówi, ty, słyszysz trup, kurwa, ożył. Gdzie pierdolisz?
No.
Zobacz, leży jak
A on Pijany był?
malinka. On zawsze pijany,
A.
A.
No, no, no.
wiesz. Gdzie? Mówi. On jak malinka leży.
No.
Wciągaje jeszcze do windy dalej. Gdzie mnie wieziecie? Znowu jeb.
No.
Tak chyba trzy razy. Drugi ten, wiesz, co miał ukrajać,
No.
robi się biały jak trup.
No.
Mówi, ty, wyciągamy jego. Bo on żywy.
No.
O kurwa.
To lekarza idzie.
No.
A, tam trup!
Stawiam kiełbasę.
No, dobra.
No.
Tam trup!
No.
A lekarz mówi, ty, Franek, ty pokręcony?
Wyżej, wyżej, wyżej. Na samą górę.
Jeszcze.
Na samą górę.
Na samą górę.
No.
No.
I daj te, o.
Co?
Tu masz,
Ciemny ten.
Jeszcze?
tu masz kaszankę, no.
Kaszankę.
Bo dwie dałem jak coś.
Dał.
No to daj wszystko już. Jemy od razu.
No, No.
I wiesz, ten przylatuje, mówi, co się stało? Trup położył. Pierdolisz. Trzeba było w łeb przyjebać jeszcze.
<laughs>
Młotkiem. Trzeba masz narzędzie. Narkozę trzeba było dać, lekarz mówi.
No.
Ja boję się narkozy dawać.
Zrywać go.
Może pan doktor da narkozę.
Oni pijani wszyscy, nie?
No.
Co?
Oni wszyscy pijani, no zwali go tam w łeb, jak on żywy, no, No.
Nie, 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 słuchaj, Adam. Idzie lekarz,
No.
przypuśćmy trup, mówi tak.
No.
Heniek!
A ty już
No tak, pagip, no.
pogib.
5 przystanków autobusowych.
Ten bierze młotek i w łeb chce.
To o kurwa.
Lekarz bierze młotek, to, ale specjalny młotek taki, wiesz.
Muszę dojść, zdążyć, W sumie 40 minut zajmuje.
Nie ten do gwoździ, nie tylko chirurgiczny.
No.
Wiesz, bierze młotek, mówi, ty, patrz, ja mu pierdolę raz i on będziesz miał co pokrajać.
Bo ty zwoli, nie?
A ten,
A mogę ten komin zobaczyć, czy nie?
Co?
Komin.
Nie. I wiesz, powiem tobie, ten Franek mówi, gdzie mnie wieziecie? Ten Kuba mówi, gdzie mnie wieziecie? A i byk znowu mówi, to ja jego zaraz uśpię. Podeszedł. Cacy, cacy.
Jeb po glacy.
I chciał młotkiem się zająć, a ten trup za rękę tego krzywego.
No, no.
Mówi, kurwa, ścisnął rękę, teraz to mnie z ręką będzie lekarz mówi. A ten mówi, a co chcesz, kurwa, mogę tobie piłę wziąć i objebać rękę.
No kurde.
Nie, bo ja nie mam.
A ten mówi, jeb, jeb tego lekarza rękę. Długo nie leżeć najwyżej na stole. Ten wziął, nie wiem, jakiś tam narzędzie, otworzył tą rękę, wiesz, razem z tym
No, no.
To mów.
biegną.
515
A czego pan doktor przybiegł tak zastapany?
721.
A, tam trup i mnie za rękę wziął.
997.
Policyjny.
Pierdolisz, drugi lekarz, mój kolega. Mówi, pierniczysz, mówię. Za rękę. To idź, odważny.
Adam to ma.
Masz młotek i wal w łeb. Ten przyszedł, lekarz i kolega.
Dzwonię, to będzie mój.
Mój. Gdzie?
Dobra, to Ładuje się.
Ten!
Dobra.
Zobacz.
Kurde.
Ale patrz, żeby za rękę nie złapał.
No.
No.
Ten kiwa się, śpi.
Cześć, Krzysie, cześć.
Do ten
No, mogę.
mówi, ty, on żyje.